Zapraszam Was na recenzję Jak wytresować Smoka trzy. Więc już jest miesiąc po premierze, no więc też przyszedł czas na zrobienie recenzji Jak wytresować Smoka trzy. Moje odczucia po filmie, no to nie będę wam mówił, bo każdy ma swoje odczucia, ale według mnie mały niedosyt został. No bo takie dziwne zakończenie trochę było, trochę takie wymuszone zakończenie to było. Osobiście ja bym zrobił z tego dwie części filmu, czyli bym poświęcił Jak wytresować Smoka trzy, by te dwie furie się zapoznały, a Jak wytresować Smoka cztery, no to to by była walka właśnie Nocnych Furii i ekipy Jeźdźców Smoków przeciwko Grimmelowi. Tak według mnie najlepiej by mogła wyglądać, by mogło wyglądać zakończenie właśnie tejże serii. No ale twórcy postanowili tak to zakończyć, więc musimy się cieszyć tym, co dostaliśmy. Według mnie jedynka to najlepsza część pod względem czy to budżetu, no bo jednak trzydzieści milionów robi swoje, ale no nie oszukujmy się, to jest jednak początek, a dobry początek to jest podstawa całej serii, więc jedynki nic nie przybije. Oczywiście trójka mi się też podobała, ale według mnie najlepsza jest jedynka. Jeszcze recenzja jedynki, jak pier-, pierwszej, jak i też drugiej części powstanie, więc spokojnie, o to nie musicie się martwić. No ale teraz troszkę oczywiście o filmie. No więc troszkę zwalili ten film, no mogli trochę więcej od siebie dodać, na przykład no jest to jednak jak wy-, Jak wytresować Smoka trzy ukryty świat, więc mogli trochę więcej tego ukrytego świata pokazać. Nie pokazali go za dużo, około dwie trzy minuty byliśmy tylko w tym smoczym świecie, a tam jednak kolory szalały, tak? Bardzo, ale to bardzo szalały. Więc osobiście myślę, że mogli trochę więcej poświęcić, poświęcić właśnie czasu ekranowego, no właśnie ukryty świat. I to według mnie jest minus tego filmu. Ogromny plus, że jest nawiązanie do pierwszej części, jak Szczerbatek każe Białej Furii wykonywać te rzeczy, co Czkawka wykonywał w pierwszej części. Na pewno trochę za mało Czkawki i Astrid według mnie było. Oczywiście ślub był przepiękny, jedna z najlepszych scen w filmie. I og-, ogólnie, jeśli kochacie tę serię, to na końcu na pewno płakaliście się, ja też się popłakałem, więc spokojnie.
Yy, najciekawsze odegrane postacie to na pewno Mieczyk najbardziej zabłysnął. On chyba z pozostałych jeźdźców najwięcej czasu ekranowego miał, jednak dużo czasu, czasu z czkawką spędził. I do tego jeszcze Szpadka pięknie wyszła z, w scenie z Grimelem. No, bardzo śmieszna scena. Osobiście parę razy się zaśmiałem. To by było na tyle. Nie będę wam przeszkadzał. To miała być tylko taka krótka recenzja, moja recenzja podsumowująca cały ten film. Jeśli będziecie chcieli recenzję jeszcze dwójki czy to jedynki, to piszcie śmiało w komentarzu, a na pewno tak, taka recenzja powstanie. Również zapomniałem powiedzieć, tworzę aktualnie taki jeden ciekawy projekt, mianowicie